Super w tym serialu jest to, że myśmy grali w siedemdziesiątym ósmym, czyli zu-, zupełnie w latach, które są no, nieznane dla nas. E, u mnie to też się, moja postać to była zmiana, y, prywatnie dla mnie fryzury, cały jakby make-up, który był bardzo intensywny. Ja na co dzień w ogóle nawet na imprezy tak się mocno nie ma-, nie maluję. Plus ta gitara, jakby miałam różne atrybuty, które no są, to było wszystko nowe. I chyba u ciebie też była zmiana. Y...
Tak.
Filip, ty też, bo my w ogóle jesteśmy razem na roku, więc, y, miałeś też inną chyba fryzurę.
Jeszcze z Marcinem, który tutaj z nami nie siedzi.
Tak.
Tak, znaczy nie, ja miałem tę fryzurę, którą akurat wtedy miałem, ale dość losowo ją zapuściłem. Po prostu nie chciałem się chodzić do fryzjera. Się okazało, że, że to jest ta fryzura, która jest potrzebna.
W sam raz.
Mi, mi jeden aktor po- powiedział na planie, pamiętam jakoś pierwszego dnia, że generalnie ja, ja nic nie muszę grać, bo wszystko wygląda tak, jak ma wyglądać w siedemdziesiątym ósmym roku i wystarczy.
Co sobie nie dograsz, to sobie wyglądasz.
Jezu, wiem.
No.
Nie wiem, czy mogę to powiedzieć.
Najwyżej się wytnie.